Halo, halo, siema, siema. W dzisiejszym odcinku będą kolizje w ruchu ulicznym. Oczywiście fajne rozgnioty będą. No, jak się tutaj rozgnietli, przepięknie. Dobra. Oczywiście będą cięcia, tak jak w poprzednim odcinku. Zachęcam do zalajkowania i zasubskrybowania kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie. A nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
I'm finally facing it all, fearless.
Ej, ty, patrz, pijany. Na początek akcja w stylu jedzie za szybko i nie wie, co się zaraz wydarzy. A będzie to kolizja, jedna z najgorszych w jego całym życiu. Śpieszy się właśnie do pracy, ale nie wiedział, że tu będzie samochód i go stuknie. Ej, ludzie, patrzcie tego chłopa, jak on wyleci. Patrzcie, normalnie to jest brawurowy mistrzu takiej jazdy. No, blacharz tego już niestety nie naprawi. O nie! O! No, chciał zrobić drifta, ale mu coś nie wyszło. O kurde, jak mi wyjechał. Ej, to było niezłe, niespodziewane. Może jechałem za szybko, no ale to w sumie jego wina, bo on mi wyjechał. To było całkiem spoko. Nie, to nie było w ruchu ulicznym. Definitywnie. Co mi O! O nie! Oj, zwolniłem czas niechcący, sorry. Kurde, ciemno trochę, nic nie widać. Łożesz, kurde. Ale to było takie, no w sumie mogłoby się zdarzyć w prawdziwości. Co pan, kurde? No nie, no bez przesady, no stłuczka. Chłopie. To była moja wina, ale to zawsze jest nie moja wina, więc to była twoja wina. No i tak. Kurde, jeszcze na koła wrócił, co za koks. Dobra, spróbujmy jeszcze raz go. O, masz! Kurde, trzyma się skubaniutki. Dobra. Ło, poleciał. I już nie wrócił na koła. A ty co się patrzysz? Nie będziesz się patrzył, zaraz ci reflektor wyprę. No i co, kurde, nie patrzysz się już. A nie, czekajcie, jeszcze się patrzy. I myk, już się nie patrzy. O nie! Kurde, co on zrobił? Co on zrobił? Wymuszenie. Halo, co to miało być? Co to miało być? O kurde. Nie!
Ożeż, kurde, w słup. No, tak czasami bywa, że ktoś ci wyjedzie, się zagapisz, czy po prostu się zagapisz, no i będzie kolizja. W sumie całkiem fajnie się rozgniótł. Wow, naprawdę nieźle. Ej, co tu jest w ogóle? Halo? Halo? Jest tu ktoś? Jest tu ktoś czy nie? Dobra, to się O kurde, to było zarąbiście realistyczne. Dobra, masz pan tam dwie dychy, masz, dobra. Ej, ty patrz, widzisz tego żółtego? No, Marian, Marian, widzę, no, to patrz, patrz, co mu zrobię, patrz, pa, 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 co mu zrobię, no, patrz, patrz, patrz. I pyk, kurde, a masz, coś się będę. O! Kontrola trakcji wyłączona, sportowe biegi włączone, 100 mil na godzinę jest. A więc co, czego brakuje? Co się może stać? No oczywiście stanie się wypadek. Brakuje nam jeszcze wypadku, no bo co to za kolizję w ruchu ulicznym bez wypadku? Dobra, tutaj... Oj, zahaczył! O nie! O kurde, jak stuknął. Właśnie jedziemy naszym starym samochodem, już nie takim co kiedyś, no w końcu skrzynia biegów i w ogóle silniki. Silnik, silniki, to się w sumie nie mówi silniki, silnik. No stare. ABS-ów on nie ma, nic z tych nowych technologii też nie ma. Kurde, no jak, co ty, nie, gonię cię. Gonię cię, co ty, to nie będziesz mi tu stawał. Nie będziesz mi stawał na środku drogi, ja ci kurde zaraz dam. Mój stary samochód, miałem go wystawić właśnie na sprzedaż. A ty mi kurde będziesz tu... Nie ma kurde. Co ty mi tu? Nie ma. Nie ma. Nie ma. Kurde, psuje mi samochód, maskę mi zgniótł. Kurde, chuligan jeden. Nie, uderzymy. Kurde, fajnie się rozgniótł. Myślicie o tym samym co ja? Zgadnijcie, o czym myślę. Nie, nie myślę o tym, żeby jeździć tym i taranować samochody. Źle myślicie. Zmiana pojazdu. Kurde, tu góry wysokie jakieś są w ogóle. Dobra, w sumie policja nas zaczęła gonić swoją drogą chyba. I uciekamy. Dobra, trochę szybko w sumie. 130 mil na godzinę takim samochodem to nie jest chyba dobre. O kurde, tracę kontrolę powoli. O nie. Nie. O nie. Nie! Ożeż, kurde. Jeszcze w autobus. Jak go zmasakrowałem dosłownie. Tak, tak przepięknie. No i znowu nas zatrzymali. Dobra, dajmy chłopowi żyć.
Właśnie wróciłem od najlepszego blacharza. No i jedziemy sobie dalej tą otóż drogą. A ten nadal idzie. To wiecie co? Pomóżmy biedakowi. Tylko coś tu leży. Dobra. Coś... O dobra, podejść trochę dalej. Czekaj, ja sobie tak przerzucę. Trochę do tyłu. Dobra, pomożemy biedakowi. Co się będzie męczył. Kurde, ciężki. A dobra, gdzieś cię mam. Kurde, spadam. Tak w zasadzie to nas policja goni, no ale to wtedy to ja byłem tamtym samochodem Biszu Pessimo, a teraz jestem tym. No to trochę takie bez sensu, że nas gonią. No ale dobra, gonią to trzeba uciec, no. Takie jest odwieczne prawo natury. <laughs> Że trzeba policji uciekać. Nie no, oczywiście śmieję się. Jak was policja zatrzyma, to się zatrzymajcie, tak będzie lepiej. Chyba że wam się uda uciec, no to wtedy co innego! Ale strzała dostał. Straciłem panowanie nad autem. Dobra, uciekamy. Uda się uciec? No, tak średnio. Nie uda się już chyba. Dobra, to jeszcze jedzie. Nie no, dobra, już nie jedzie. W sumie nie jedzie. To jest kurde V6, a nie jakieś rzędówki teraz sobie. Co to było? O nie! O kurde, stuknęliśmy. Dobra, nieważne. To jest V6, a nie jakieś rzędówki teraz produkują tylko. Policja nas goni. O kurde. O kurde, jak stuknęła. <laughs> To jest świetne, jak oni się czasami mylą. Dobra, uciekamy tędy. W sumie to w tamtym odcinku też uciekaliśmy policji i to też przez jakieś pola. Rzeka potem była. O dobra, droga jest. Ciekawe, czekam na aktualizację, kiedy to uinteligentnią. Bo no, na przykład dlaczego on tam pojechał? No takie trochę dziwne, no nie? Dlaczego on w tamtą stronę pojechał, a nie pojechał za mną? No bez sensu, nie? Dobra, chyba uciekliśmy policji, przynajmniej tak myślał kierowca, gdy zobaczył ogromny wyskok, czyli blokadę policyjną. I wyskoczył przez nią i się poddał. Powalnął w drzewo, myk. No i już dalej uciekał pieszo, albo się po prostu poddał. W ogóle, dlaczego policja zrobiła rampę? Dziwne, dziwne. To wcale ja tego nie budowałem, dziwne. Jazda na szybkiej, prostej drodze do bardzo bezpiecznych nie należy. Szczególnie, że wyprzedzam nielegalnie, że tak powiem.
Właśnie wieziemy ziółka pewne ziółka i bardzo się śpieszymy. Musimy je dowieść, wiecie pewnie, o co chodzi z tymi ziółkami. No i wyprzedzamy każdego po drodze. O nie! O nie! Dobra, niestety stuknęliśmy. No ale dla ziółek to tam się poświęcimy! Znowu wieziemy ziółka, zrestartowaliśmy po prostu grę i znowu wieziemy te ziółka. Kurde, jak, ale bym go stuknął. No farto mieliśmy, miałem w sumie. O nie. Dobra, damy radę. A pod prąd w sumie nic nie jedzie, to co się będę. O nie. Dobra, kurde, dosłownie milimetry. O nie! O nie! Ożeż, kurde, nie zauważyłem go. Zagapiłem się na prawo. Oj, no mocno się rozgniótł. Jak w ogóle daleko go od drogi wywaliło. O kurde, skubany. Jedziemy chyba za nimi już 3 godziny, no kurde, musimy ich wyprzedzić. No dobra, a więc wyprzedzamy. Co z tego, że jest ciągła? Kierowca się po prostu wkurzył. Ma to gdzieś, że tu jest ciągła. Dobra, wyprzedza i pierwszy, i drugi, i trzeci samochód na raz. A co się będzie? Jak wyprzedzać, to wyprzedzać. Wszystkich. Dobra, jedziemy. O, tutaj się zmieści. Dobra, zmieści się. Oj, tutaj już. O. No dobra, kolejny samochód do wyprzedzenia, a więc wyprzedzamy. O kurde, o nie. Oj, no i znowu w autobus. Zawsze w niego uderzamy, zauważyliście? No i znowu kierowca, który jedzie za autobusem, który jedzie zdecydowanie za wolno. Powinien jechać szybciej. Zirytowany wyprzedza go. I dał się ponieść mocy silnika i wyprzedza kolejnych. Znaczy, chciał wyprzedzić, bo zderzył się z innym samochodem zielonym marki Hirochi SBR4. Gdzieś tam jest. Wyprzedzanie na prostej drodze. Jak wyprzedzać, to porządnie, czemu nie? Na szczęście z naprzeciwka. No, chciałem powiedzieć, że z naprzeciwka nic nie jechało, ale nawet dwa samochody zmasakrowaliśmy. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. No, te kolizje nie są takie łatwe, jak się wam wydaje. Po prostu trzeba jeździć, jeździć. Bardzo długo to robię. Robię to już chyba, no, ze 2 godziny plus. Znaczy dobra, półtorej godziny, nawet zerknę, czekajcie. No, powiedzmy półtorej godziny. Plus jeszcze montaż, więc wiecie. Montaż to jeszcze samo nagrywanie półtorej godziny, to montaż jeszcze myślę z półtorej godzinki zejdzie. No po prostu trzeba jeździć tak jak teraz, wyprzedzać. Ożeż, kurde.
No, ciężkie to jest, naprawdę, uwierzcie mi, że to jest ciężkie. Ale mam nadzieję, że warte. Tak, robię to... W ilu procentach robię to dla... W ilu procentach to jest przyjemność? Przyjemność to jest, tak myślę, 20-15%, a więc no nie za dużo. Znaczy też jest trochę tej przyjemności, nie? Tak sobie myślę na przykład, to jest, mi się to podoba, na przykład tak, nie wiem, coś tam rozbijam się i na przykład myślę, że tak, tu wrzucę coś tam, tu dam coś tam. No i to takie planowanie podoba mi się. No dobra, może trochę przesadziłem, 30% to przyjemność. Raz jest fajnie, a raz nie. Różnie bywa. No dobra, no to w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zalajkujcie, napiszcie w komentarzach, co mógłbym w swoich filmach zmienić. Możecie zasubskrybować, ale już nie będę o to prosił. Możecie też zalajkować. A, i słowo klucz. Słowo klucz, bo nie mówiłem w sumie. Słowo klucz to może być w sumie już na końcu odcinka, no ale dobra. Słowo klucz to FCV, czyli FCV. No wiecie, jak to się pisze, nie? Na pewno. Dobra, a więc w dzisiejszym... A, jeszcze jedna rzecz. Jeżeli wam coś się nie podoba w moich odcinkach, no to piszcie. Najlepiej piszcie w komentarzach właśnie, bo wtedy mogę dowiedzieć się, co robię źle. Bardzo się napracowałem, ale myślę, że warto było. Bardzo, bardzo lubię nagrywać takie odcinki, podobają mi się. A więc dobra. Siema. Może jeszcze nie. O, zwolnię czas. No i teraz siema.